Żuraw budowlany. Przed chwilą był w akcji, ale źle mi się nagrał, bo mnie słońce oślepiło i nie widziałem, co się dzieje na ekranie. I nie ująłem najciekawszych momentów, jak robił załadunek na samochód. Agregaty w każdym razie były załadowane. Naprawdę z bliska robi to fajne wrażenie, fajny efekt, że coś tak wielkiego potrafi się poruszać i, i zbudować potem jakiś budynek w przyszłości wielki, czy cokolwiek, nie? No, no a panów, którzy pracują tam u góry, to pozdrawiam. A trzeba mieć jednak wielką odwagę, <laughs> żeby się... O, właśnie tam ktoś wychodzi. Pozdrawiam pana. Wielki szacunek. Drzwi pan otworzył. Pozdrawiam.